Wanda, legendarna władczyni Polski. Wprowadzenie. Wanda, legendarna księżniczka Polski, jest postacią, która od wieków fascynuje historyków, literatów i artystów. Jako córka Kraka, założyciela Krakowa, i siostra Kraka Młodszego, Wanda stała się symbolem patriotyzmu, odwagi i niezależności. Jej historia, choć owiana legendą, odzwierciedla wartości i ideały, które były bliskie sercom Polaków na przestrzeni wieków. Życie i panowanie. Wanda była córką Kraka, legendarnego założyciela Krakowa. Po śmierci ojca, władzę nad państwem objął jej brat, Krak Młodszy. Jednak jego rządy nie trwały długo, gdyż został on zamordowany przez swojego młodszego brata, co doprowadziło do chaosu i bezkrólewia. W obliczu tych wydarzeń społeczeństwo zwróciło się do Wandy, powierzając jej władzę nad krajem. Legenda o Wandzie. Najbardziej znana wersja legendy o Wandzie pochodzi z kroniki polskiej Wincentego Kadłubka, napisanej na początku XIII wieku. Według tej wersji, Wanda była silną i niezależną władczynią, która stanęła na czele swojego ludu, aby bronić kraju przed najazdem niemieckiego księcia Rytygiera. Po odparciu ataku, Wanda zdecydowała się na samobójstwo, rzucając się do Wisły, aby nie prowokować kolejnych najazdów. Ewolucja legendy. Z biegiem czasu opowieść o Wandzie ewoluowała, odzwierciedlając zmieniające się społeczne i kulturowe realia. W późniejszych wersjach Wanda została przedstawiona jako ofiara nieszczęśliwej miłości, co przesunęło akcent z jej siły i sprawczości na emocjonalną zależność od mężczyzny. W najbardziej rozpowszechnionej wersji Wanda popełnia samobójstwo, aby zapobiec wojnie polsko-niemieckiej. Ciekawostki. Kopiec Wandy. W Krakowie znajduje się kopiec, który według legendy jest miejscem pochówku Wandy. Jest to jedno z najstarszych miejsc pamięci w Polsce. Imię Wanda. Istnieje kilka teorii dotyczących pochodzenia imienia Wanda. Jedna z nich sugeruje, że imię pochodzi od słowa wędka, z łacińskiego hames, co może odnosić się do jej roli jako przywódczyni. Wanda w kulturze. Postać Wandy była inspiracją dla wielu dzieł literackich, muzycznych i artystycznych. Jednym z najbardziej znanych obrazów jest Śmierć Wandy autorstwa Maksymiliana Piotrowskiego z 1859 roku. Zakończenie. Historia Wandy, choć legendarna, pozostaje ważnym elementem polskiego dziedzictwa kulturowego. Jej postać symbolizuje nie tylko odwagę i niezależność, ale także poświęcenie dla dobra ojczyzny. Wanda jest przykładem, jak legendy mogą kształtować tożsamość narodową i inspirować kolejne pokolenia.